Gałgan mi napisał, pozdro Gałgan wariacie, że syzyfowa praca. No patrzcie, syzyfowa praca. Tu się dopiero baza zaczyna. O kurde, puszek nie zgarnąłem, nie zauważyłem tego. Dalej, czysto, czysto, czysto. Patrzcie, syzyfowa praca. No nie bardzo, zobacz Gałgan. Zniknęło, a kiedy będzie nowe? Nie wiadomo, ale na pewno nie prędko. Tu jest szkło, także to zabieramy. O, frug, ale naprute. To zabieramy, żeby przerzucić to do torby. Tak to wygląda. Ja dzisiaj będę mówił troszkę dziwnie, ponieważ byłem u dentysty i mam pół głowy znieczulone. Ale to nic. Szkło przerzucamy tu. O, w ten sposób. No i co? No i zabieramy się za kolejną bazę. A tutaj będę patrzył, jeszcze obserwował, czy w wodzie czegoś nie ma. Aczkolwiek niczego nie widzę. Dobra, działamy. Dobra. Przerzucam szkło stąd tu. I teraz w tym momencie zostałem rozwalony po prostu. Zobaczcie, co tu jest. Erst, Bielsko albo Bielic, Sodowa. To jest dwudziestolecie międzywojenne. Słuchajcie. Ja pierdzielę. W takiej zwykłej rękawce. Czyli tam na dnie tak naprawdę mogą zdarzyć się skarby. Prawdziwe skarby. Zobaczcie. No tutaj życie toczyło się od setek lat, więc sto lat temu też szkło wyrzucano. No to już leci do mnie, to zostaje. Może kiedyś trafi się taka cała, nie? Kurde. Tego sobie życzę. Dobra. Baza zniknęła. Wszystko jest na bieżąco segregowane. Bierzemy. Oj. Aluminium. To wrzucimy do szkła. Pójdzie do Metaleo. Idziemy dalej szukać śmieciuchów. Jest kolejna baza. Także bazy są pozbawione tylko aluminium, które czeka też na swoją kolej. Fajnie pozeschnięte. Tego nie pakuję, to pójdzie do ręki, a reszta pójdzie w hasiok. O, jest, wiecie, jeszcze jeden problem, mianowicie taki, że dobrze by było zdążyć ze wszystkim. Teraz to już nie przed rozkwitem roślinności, ale przed mrozem. Co to jest? O, wór. Wyglądał jak drewno, a to wór przed mrozem, bo jak to wszystko zamarznie, a dzisiaj jest jeden stopień cały, no to będzie tak zwana dupa. O, To będzie trzeba czekać na wiosnę. A na wiosnę zaraz będzie wybuch zieloności. No i tak to wygląda. Patrzcie, jak się schował tutaj szklany artefakt. Pięknie. O, krupniczek, ale umorusany, ubłocony. Tu zobaczcie, jak się schowała flamingóweczka. O, pięknie. Taterka. Ach. Obok ślimaka tutaj jakaś błotniarka, czy co to tam jest, nie wiem. E, puszki policzone. Według moich obrachunków było ich sto cztery. Pomyliłem się co najmniej trzy razy i tyle też razy liczyłem te wszystkie puszki. No i wyobraźcie sobie, że wygrał Grzesiek. Pozdro, Grzesiek. Grzesiek ma kanał, nazywa się Neodymowa Pasja i link do kanału Grześka będzie w opisie filmu oczywiście. Jeszcze jedno chciałem wam powiedzieć. Tylko tak, gdzie ja mam puszki? O, tu mam. Słuchajcie, oglądałem dzisiaj film u Bogusia Rambo. Kanał się nazywa Bogusław R. Rambo. Boguś jest złotym człowiekiem. Emalia. Pomaga wszystkim jak może. Niestety ostatnio... Patrzcie, jak się schowała. Ostatnio niestety Bogusia doświadczyły bardzo przykre rzeczy, jak śmierć Eli, jego żony. Boguś, trzymaj się tam. Jesteśmy myślami z tobą. Tylko że Boguś jak zawsze nie myśli o sobie, ale o innych. I słuchajcie, jak yy, pokazałem tego McLarena z Lego, którego kupiłem, to Boguś napisał, że zbiera na takiego samego dla chłopaka od sąsiadów, wiecie? I potem oglądałem u niego film i okazało się, że Grzesiek ma piętnaście lat, jest dzieciakiem autystycznym, ale jest wielkim miłośnikiem Lego. Więc ja, nie czekając na nic, nie konsultując niczego z nikim, a już na pewno nie z Bogusiem, bo postawiłem go przed faktem dokonanym, kupiłem jeszcze jednego takiego McLarena. Tu wam wstawiam zdjęcia obu, żebyście, żebyście nie mówili, wy to nie, tylko żeby się tam jakiś zaraz malkontent nie znalazł i nie zarzucił mi kłamstwa, bo czym jak czym, ale kłamstwem to ja się brzydzę. Także kupiłem yy, McLarena dla Grześka. Yy, zadzwoniłem do Bogusia, postawiłem go przed faktem dokonanym, że McLaren już jest kupiony. Bogusia akurat dorwałem w Nałęczowie w szpitalu. Przechodzi skomplikowane badania, ale będzie dobrze Boguś. I słuchajcie, Boguś chciałby obdarować jeszcze co najmniej czworo innych dzieci od sąsiadów. Boguś niestety jest emerytem i No nie może sobie pozwolić na zbyt wiele. Ja już pomogłem. Do Bogusia pójdzie paczka. Nie tylko z tym McLarenem, będzie też innych parę rzeczy dla niego. Żeby o głupotach nie myślał, że tak powiem. Miał czym ręce zająć. Yy, więc prośba do Was. Jeżeli możecie pomóc Bogusiowi w byciu najzajebistszym świętym Mikołajem, to w opisie filmu tego będzie numer telefonu, link do jego kanału i mail do Bogusia. Kontaktujcie się z nim, jeżeli możecie pomóc oczywiście, żeby sprawić fantastyczną niespodziankę dzieciakom, bo to o to chodzi. Chodzi o to, żeby dzieci były szczęśliwe, bo o nic więcej nie chodzi. Jak dzieci są szczęśliwe, to my jesteśmy szczęśliwi. Także, o, sztuczny kwiat. Także jeżeli możecie, pomóżcie. Wszystko będzie w opisie filmu. Ja już jestem przy Bobrowej Tamie. Yy, lecę dalej. Nic nie chcę mówić, ale przy gruncie już przymroziło. Te folie ciężko wyrwać z ziemi. Także no jest jeden niby nad gruntem, ale grunt w nocy musiał oberwać troszeczkę. Ale to nic, my się tutaj gimnastykujemy. Jest elegancko. Nam, że tak powiem, mróz nie jest straszny. Aczkolwiek wór ze śmieciągami już jest o, do połowy zapełniony. Jeszcze mam jeden, plus te puszki. A dzisiaj puszek będzie chyba najmniej, także najwyżej ten wór tutaj zostawię. Opony będą zbierane na samym końcu, postanowiłem, ponieważ o, zimorodek przeleciał. A dwa nawet. Kurde, diamenciki piękne. No nieważne, tak czy inaczej opony będą na samym końcu zabierane, bo im mróz jest niestraszny. Więc teraz zabieramy wszystko to, co mogłoby się raz, że zamoczyć i znowu być bardzo ciężkie przy opadach deszczu, a dwa mogłoby zamarznąć i będzie jeszcze cięższe i trudne do wyjęcia. Także bierzemy wszystko, że tak powiem, ruchomości zabieramy. O, takie babry wszystkie. No to takie dwa wory dzisiaj wyjadą. To będzie elegancko. No i za moją działalnością zostają tylko opony, ale i one znikną. Tylko na wszystko musi przyjść czas. Bo jak śpiewali chyba stare dobre małżeństwo, dajcie czasowi czas. Otóż to, nie wszystko naraz. Kostkę węgla weźmiemy do szkła, bo szkło będzie przeze mnie czyszczone i oddane do skupu.
Więc o, widzieliście? Ja nie widziałem, ale upomniało się o swoje prawa. Buteleczka powiedziała: jestem tutaj, zabierz mnie. Szkoda, że jest wypchana błotem, ale nic nie poradzę. Takie są realia życia w potoku. To też jest wypchana błotem. Ta mniej. Jeszcze wam opowiem taką rozkminę. Stałem dokładnie wczoraj w Biedronce do kasy i przede mną stali, no, nazwijmy ich robotnicy budowlani, tak? Nie wiem, czy taki zawód, czy to jest budowlaniec, czy nie wiem. Tak czy inaczej chłopaki z budowy. I wiecie co? Nie wiem, co dwóch pierwszych kupowało, ale ten trzeci zwrócił moją uwagę, ponieważ yy, zauważyłem, co kupuje. I powiem wam tak, spróbuję to odtworzyć z głowy, tylko żeby mnie nic nie rozpraszało. A więc to było tak, dobra, ja się, no, no i widzicie, żeby mnie tylko nic nie rozpraszało. Tu już się gleba jest stwardniała. O, i słuchajcie tego motywu. Na pierwszy rzut yy, sześć sztuk kustosza mocnego. Za kustoszem mocnym, czyli piwo. Za kustoszem mocnym yy, małpeczka, czyli wódeczka w małej buteleczce, znana nam wszystkim. Wszyscy, którzy sprzątają, znają małpki. Za małpkami było pięć bułek z białej mąki, kilogram parówek w jednym opakowaniu, taka mała, chyba ze trzysta gram paczuszka sera żółtego w plasterkach, dwie zupki chińskie i dwie paczki Winstonów czerwonych, koniecznie krótkich. Tak, o. Taka była dyskusja z kasjerką. I mój wniosek, znaczy mój, moja myśl była taka. Mój Boże, jakiej jakości yy, składniki odżywcze, yy, pokarmowe i w ogóle witaminy i nie wiadomo jak to nazwać, z tym, co ten człowiek kupił, dostarcza swojemu organizmowi. Bo przyznam wam szczerze, niektórzy ludzie to lepsze rzeczy do śmietnika wrzucają, niż ten człowiek wrzuca do swojego organizmu. Więc yy, dwa wnioski się nasuwają. Pierwszy, że organizm ludzki jest mega konstrukcją, że latami potrafi znosić takie dziadostwo, które jest do niego wrzucane jako paliwo, bo notabene jedzenie jest naszym paliwem, więc dobrze by było, gdyby było ono wartościowym pożywieniem, prawda? A dwa, że yy, Jakby to powiedzieć. A drugi wniosek jest taki, że znaczna część ludzkiej populacji traktuje swoje organizmy jak śmietniki po prostu, słuchajcie. I to jest mega przykre. Natomiast zaraz za nim stał młody ojciec, tak mniemam, że był młody, znaczy był młody i mniemam, że był ojcem, ponieważ kupił te takie tytki do wyciskania, nie? Z, y, owocowe. Wiecie, o co chodzi. Y, owoce w żelu, że tak powiem. Nie wiem, u mnie w domu to się mówi kup do wyciskania, no. Yy, I skład tego, co on kupował, yy, w skrócie można by powiedzieć, yy, jakby wam to zobrazować. Cukier, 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 cukier z cukrem, cukier, cukier i dwie tytki musu owocowego. Bo tam były po prostu słodycze, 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 jakieś ciastka, słodycze, słodycze, słodycze. We wszystkim, w każdym jednym towarze, który ten człowiek kupił, jak mniemam dla swoich dzieci, był cukier. I powiem wam, że to jest przerażające. Po prostu, no nie wiem, no ja miałem takie myśli, że no kurde, jest jakaś rzeźnia, nie? Zero owoców, zero warzyw, zero tego, cukier z cukrem albo Winstony czerwone. <laughs> No i dresy. Ale dobra, no nie mnie tam. Takie miałem, wiecie, rozkminy przy kasie. O, tak to nazwę. Rozkminy przy kasie. Czym ludzie się żywią na co dzień, nie? No ale może nie, po, nie, po, nie powinienem takich rozkmin mieć, no nie wiem. Ja staram się, wiecie, sobie i moim dzieciom dawać jak najwięcej warzyw i owoców. Dlatego też tak y, uprawiam swój ogród, że nawet ziemniaki chce mi się uprawiać, bo wiem, że jeżeli je kupię, to one będą gorsze jakościowo niż te moje, bo ja wiem czym... O Jezus, wodą! Bo ja wiem, czym nawożę y, moje ziemniaki i nie jest to żadna chemia, prawda? Stonkę zbieram ręcznie, a nie opryskuję i no i takie tam w ogóle. Kurde, ja miałem w ogóle mało mówić, bo znieczulony miałem yy, <laughs> pysk, że tak powiem. A tu jednak, proszę, mimo że dziąsła rozharatane, no to jednak o, nie boli. To jest dobry oznak, bo znieczulenie już zeszło, ale tu była dżdżownica. Znieczulenie już fajnie zeszło i został tylko ból po zastrzykach, taki, znaczy ból, taki, no wiecie, takie dziwne, odrętwiałe. Ale to już nie jest znieczulenie. O, tu jest jeszcze coś. Noga lalki. <laughs> Dobra, idziemy Idziemy tam. Ale się rozgadałem. Także tutaj pozbieram tą gąbkę. Jeszcze może do jednej bazy dojdę i to już będzie wszystko na dzisiaj, bo troszeczkę to już waży wszystko, zwłaszcza że ta gąbka jest nasączona wodą, a jakżeżby inaczej, w końcu zalegała na dnie potoku, także musi swoje ważyć. O, a nie chcę, żeby mi po drodze worki popękały, ale powiem wam, że e, co chciałem powiedzieć. Tu będę szkło ładował. Ja sobie pójdę, tam w oddali widać wiadro, tam skończyłem, a nie byłem dalej. Także pójdę sobie jeszcze dalej. Zobaczę, co tam jest. Szkło tutaj. A co tam jest? Dobra, nie otwieram. Zobaczę, co tam jest. Czy jest tego tak samo dużo jak tutaj wszędzie. Może zrobię jakąś bazę. Tu jest ziemia niestety, ale my się jej pozbędziemy. Okej. Z tego dziadostwa po prostu nie chcę nic wyjść. No niestety. Ten wór tu zostawiam. O, bo swoje waży. Nie będę ryzykował, że mi się gdzieś rozwali. A jeszcze powiem wam, że jestem już tak głodny, bo od dwóch godzin nic nie jadłem. Ale w te dwie godziny trzeba wliczyć wizytę u dentysty, bo siedziałem pięćdziesiąt minut na fotelu. E, także jeszcze godzina mi została. Bo niestety, ale miałem robiony tam taki zabieg, który bardzo ingerował w moją kość. I no i nie mogę, no i po prostu jestem taki głodny. A jak byłem w domu, to zrobiłem sobie na szybko, na później wiadomo, modrą kapustę. O, tu, tu coś tu się ślizgało, wycierało, coś tu buchtowało. Chyba dziki faktycznie. Dobra. O, puszeczka. I co ja to chciałem powiedzieć, bo dzisiaj nie mogę się chyba przez to znieczulenie skupić. To jest drewno. O, a tu jest jeszcze jedna puszka. Nie mogę się skupić, kurczę. Przez to znieczulenie. Aha, chciałem tylko powiedzieć, że jestem taki głodny, a przypomniałem sobie o tej modrej kapuście i taka mi ślina, kurde, naciekła, że zrobiłem się jeszcze bardziej głodny. Tam zrobimy taką bazę. O, patrzcie, jakaś guma przebrzydła. Dobra, do bazy. Tu jeszcze, zobaczcie. A ja tu chyba nie byłem, nie dotarłem tutaj. Szedłem tam e, drugą stroną, no, tak to wygląda. A tutaj nie zajrzałem. O, szczota do malowania. O, i tyle rzeczy mi ominęło. Fantastycznych, że tak powiem.
No i jeszcze trzy. Tutaj widzę. Jedna. O, ta już trochę poleżała w łękawce. Nie jedny, nie jeden przybór wód przeżyła. Bo taka ściorana, to też zresztą ten Harnold. O, a tu jest co? Też aluminium. No to bierzemy jak aluminium. A tu jest szkło. O, okej. I powiem wam szczerze, że raduję się na ten widok, jak wyglądało to przed moim przybyciem tutaj. Znaczy nie tu, tylko tam wcześniej. A jak wygląda to po moim przejściu, nie? Jak tu wróciłem z takimi artefaktami właśnie. Teraz będzie trzęsło, bo stabilizacja obrazu w tym Xiaomi trzynaście to jest tragedia. Ale nie o to chodzi. O, uu, woda gazowana. No chyba, że to już nie woda, ale nieważne. Tak. Jeszcze dosłownie dziesięć minut i będę stąd znikał. Zwłaszcza, że jeszcze muszę do auta dojść. Tu jest drewno, opona. O, i tu przy tym wiadrze zakończyłem, co zresztą widać. Tak, tu sobie zło-, złomik wrzucimy. Szkło to jest z lekiem. A jak leki, to wiadomo, do leków. No, nie wyschłaś jeszcze. Ja w ogóle powiem wam tak, yy, leciałem taki zamyślony, że tak powiem, czy będzie mnie bardzo bolała ta kość yy, żuchwy, czy nie, po zejściu znieczulenia, że aż gumioków zapomniałem i chodzę teraz w przemoczonych budkach, budkach, półbudkach. Ale to nic, słuchajcie. Zobaczcie, jakie tu są bazy. Znaczy bazy, nie wiem, czy ja tu byłem, czy nie, ale chyba nie. Albo i tak, bo nie wiem, czy to by się tak samo tutaj zgromadziło. No nieważne. Tak czy inaczej, zobaczcie. Nord Walking albo od nart, tego nie wiem. Nie znam się, jak to się odróżnia. Zobaczcie, w Lechu były blistry od tabletek. Dobra, wrzucamy. No, byłem tu, dobra. Ja już widzę, że tu byłem. O, po czym widzę? Ano po tym. Po tym widzę, że tu jednak byłem, no. Także tak to fajnie. A, tu miałem szkło wrzucać. A, nieistotne. Dezodorant. Nieistotne, bo i tak będę to opróżniał do mycia, więc, więc wrzucamy wszystko jak leci. Łącznie ze szkłem. Jedynie, żeby szkło do worków nie leciało, bo one są o tyłek rozszać te worki. A to co to jest?
Ach, to jest jakiś plastik. Wyjmiemy, żeby nie zamarzł. Patrzcie tutaj, co leży. O! P R L-owska konserwa. Ładnie ześcierwiona. Chodź tutaj, o, ale wróci do metaleo. To, co z niej zostało. P R L-owski syrop. Patrzcie, najprawdziwszy czajnik aluminiowy. No, tak to jest. Patrzcie gościa, tylko jak to wybebeszyć z tego piachu. Wiecie co, to jest bez sensu. Bez sensu jest to, co zrobię. Wezmę to z tym piachem. Usunę to u siebie, że tak powiem, a tu przy okazji... Ała, mój paznokieć. Okej. To wyrwiemy wszystko spod... O, dżdżownica. I puszka jeszcze w oponie. To wszystko wyrwiemy, bo jak przymrozi, to ja nawet tej opony nie wyjmę z ziemi. To będzie bez sensu, nie? Taka walka. O, to też weźmiemy. A gdzie jest puszka? Kto widział puszkę? A, to nie, tu jest coś, kapsel. No nawet nie była puszka, to był taki szczęp puszki. Bierzemy. Alum jest alum. Okej, tej ziemi się pozbędziemy. I będzie czekała na swoją kolej. Tu coś jest. Konserwa była. O, tyle zostało. Bierzemy. I wiecie co? Ja już w sumie będę wracał. Wszystko jest pełne. O, jeszcze tu puszka leży. Nie zauważyłem. Kasztelanka. Opróżnimy. Tu są śmieci, jeszcze butelkę widzę. Tu jest szklana butla. O kurczę. O, chemia. Chemax chyba. Nie Chemax, ale po chemii. Tak czy inaczej, to wyjmiemy z ziemi. A to też wyjmiemy z ziemi. Tu jest jakaś farba, którą też wyjmiemy z ziemi. Puste na szczęście. Tu jest emalia. Niebieski, bo jakżeżby inaczej. I jakaś część chyba motoryzacyjna. No dobra. A nie dobra. Jeszcze to wyjmiemy z ziemi. Ach. Okej. Jest klawo jak cholera, jak mawiał Egon. To sobie... A nie tu. Tu sobie wrzucimy. A co? Ciach. Jeszcze raz, kochani. Dzięki, że jesteście. Wpadajcie do Bogusia. Wspierajcie, żeby został najlepszym, najświetniejszym, najzajebistszym Mikołajem w tym roku. Bo dzieciaki na to zasługują i Boguś na to zasługuje. I w ogóle. I co wam mogę powiedzieć? Ah, trzymajcie się i papaty.
O, ale jest pięknie, słuchajcie. O, zalecane jest chyba trzydzieści minut wysiłku fizycznego dziennie. Ja miałem bitą godzinę. Także każdemu polecam, zamiast siedzieć w domu i nie mieć pomysłu na siebie, to ruszcie cztery litery, idźcie pooddychać świeżym powietrzem, poschylajcie się, powyprostowujcie, powalczcie. O, trzymajcie się, papaty, jest genialnie.